A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. W naszych historycznych spacerach po Rzeszowie pora na wędrówkę w stronę zakładu przemysłowego, którego powstanie na zawsze zmieniło oblicze miasta. Mowa oczywiście o wytwórni silników numer 2, która wraz z meandrami swojej burzliwej historii zmieniała nazwę, z najpopularniejszą wśród mieszkańców miasta WSK PZL Rzeszów na czele. 5 lutego 1937 roku Eugeniusz Kwiatkowski, wicepremier i minister skarbu, oficjalnie ogłosił przystąpienie do realizacji planu Centralnego Okręgu Przemysłowego. Program ten, zwany czteroletnim planem inwestycyjnym, został stworzony w 1936 roku i zakładał systematyczne uprzemysłowienie kraju, stanowiąc zarazem praktycznie jedyną możliwość likwidacji bezrobocia. Inwestycja w zbrojeniówkę była również koniecznością wynikającą z coraz bardziej napiętej sytuacji międzynarodowej i potrzeby wzmocnienia potencjału obronnego Rzeczypospolitej. Tak się składało, że Rzeszów miał być jednym z największych beneficjentów tego projektu. Oprócz filii zakładów Cegielskiego, właśnie tu, w pobliżu wzniesienia nazywanego Lisią Górą, postanowiono wybudować kolejną fabrykę. Jej głównymi produktami miały być tłokowe spalinowe silniki lotnicze dla budowanych w kraju samolotów. Była to wówczas druga wytwórnia silników lotniczych po Warszawie, stąd dwójka w nazwie. Inwestorem były Państwowe Zakłady Lotnicze z siedzibą w Warszawie, a za organizację całego przedsięwzięcia odpowiadało Ministerstwo Spraw Wojskowych. Zaprojektowanie zakładu zlecono profesorowi Władysławowi Danileckiemu z Lwowa. Ten wybitny specjalista budowy dróg i mostów oraz innych budowli opartych na konstrukcjach żelbetonowych prowadził za jednym zamachem dwa projekty: PZL Rzeszów i PZL Mielec. Na potrzebę budowy wykupiono 21 hektarów terenu, a cała inwestycja miała kosztować 30 milionów ówczesnych złotych. Pierwszą łopatę wbito w ziemię w kwietniu 1937 roku. Budowę rozpoczęto od poprowadzenia utwardzonej drogi dojazdowej. Już w połowie 1938 roku uruchomiono na terenie zakładu narzędziownię i w Rzeszowie pojawili się specjaliści. Uruchomiono również kursy przygotowawcze dla przyszłych robotników wykwalifikowanych, rekrutujących się z okolicznych mieszkańców. Jesienią 1938 roku rozpoczęto kompletowanie parku maszynowego i narzędziowego. Głównym celem było wdrożenie do produkcji silników na czeskiej licencji firmy Walter Towarny. Pierwszy z nich to z polskimi oznaczeniami PZ Inż Junior, a drugi to PZ Inż Major.
W kwietniu 1939 roku zakład był zdolny do podjęcia produkcji wielkoseryjnej. Do napaści Niemiec na Polskę udało się zbudować 50 silników, w tym nowe napędy Bristol dla bombowców Łoś. Od 9 września 1939 roku zakład przejęli Niemcy, dzieląc go na dwie firmy: Flugmotorenwerke i Daimler-Benz. Jeszcze do niedawna w internetowych archiwach tej ostatniej firmy można było znaleźć zdjęcia rzeszowskiego zakładu opisane właśnie tak. Po Niemcach w 1944 roku w zakładzie rozpanoszyli się Rosjanie, uruchamiając produkcję podwozi i części samochodowych. W polskie ręce powrócił w lipcu 1945 roku, a jego administracja przywróciła starą przedwojenną nazwę. Losy PRL-owskie WSK PZL Rzeszów i zmiany własnościowe w 2002 roku, których efekty obserwujemy do dzisiaj, to bez wątpienia temat na kolejny historyczny spacer.